Siemaneczko, z tej strony Kuzonek. Dzisiaj szybki poradniczek dotyczący tego, jak każdy rzut wolny zamieniać na bramkę. Póki jeszcze tego sposobu nie znerfili i nie wprowadzili żadnej aktualizacji, to korzystajcie. Sprawa jest naprawdę giga prosta. Wszystkie rzuty wolne, które są do 30 metrów od bramki przeciwnika, jest to po prostu pewny gol. Wystarczy robić dokładnie to, co ja widzę na filmie, także oglądajcie to, co jest w tle i słuchajcie tego, co mówię, bo odcinek naprawdę bardzo krótki dzisiaj i sprawa wygląda następująco. Zawodnik, którym strzelacie, nawet aż tak bardzo nie jest istotny, bo wchodzi to tak naprawdę każdą kartą, jaką tylko gracie. Nieważne, czy na początku miałem kartę 70 overalla, czy teraz mam jakieś karty 90 overalla z super wolnymi, to i tak się da, to i tak da się tym strzelić. Wystarczy trafić w piłkę tak, aby obok niej pojawił się napis podkręcenie wewnętrzną częścią stopy, co jest mega istotne, zresztą widzicie to w tle. No i moc tutaj każdemu polecam dobrać pod zawodnika, którym strzelacie. Jak widzicie, raz na Lewandowskim strzelam o mocy 3 kreski, raz 3,5 kreski, a raz tak naprawdę dosłownie tylko klikam przycisk ostrzału i piłka i tak sama wpada do bramki. Ta metoda są to tak zwane knuckleballe, co oznacza po prostu, że piłka jest wprowadzona w bardzo dużą rotację. No i bramkarze w FIFA czy w EAFC przy takich strzałach głupieją. No i po prostu jeżeli dobrze wykonacie rzut wolny, to jest serio minimalna szansa, że bramkarz to obroni. Zresztą jak widać w tle, no bramkarze głupio się zachowują i przy tych strzałach tak naprawdę wszystko wpada, mimo że nawet leci w środek bramki. Zazwyczaj polecam strzelać obok muru w stronę tego drugiego słupka, tam gdzie po prostu nikt nie stoi przed bramką. Jest to metoda naprawdę bardzo skuteczna, która pozwala mi czasami wygrywać mecze, w których po prostu jestem słabszy, których po prostu nie powinienem wygrać. Wystarczy wywalczyć jakiś rzut wolny w niedalekiej odległości od bramki, teoretycznie im bliżej bramki, tym lepiej i postarać zamienić się go na bramkę w dokładnie taki sposób. Jak sobie oczywiście to wszystko wyćwiczycie, to wtedy naprawdę rzuty wolne będą w waszym wykonaniu mega OP. Polecam do tego ćwiczenia arenę treningową i próbowanie sobie tak strzelać, jak ja sobie strzelam w tle. Jednak od razu zaznaczam, że na arenie treningowej jest dużo trudniej strzelić taką bramkę niż w meczu w Ultimate Team. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale tak po prostu jest. W meczu średnio 8 na 10 takich rzutów wolnych po prostu jest to bramka i to wszystko wychodzi bez problemu, nieważne jakim strzelam, a jak chciałem wam nagrać to tło, no to troszeczkę musiałem się namęczyć i wchodziło mi średnio 5 na 10 takich wolnych, także nie wiem, czym to jest spowodowane serio, ale jak sobie spróbujecie w meczu, to sami zobaczycie, że łatwiej to wychodzi. No i co, ja nie będę tego przedłużał, jak czegoś nie wiesz, to pytaj w komentarzu, zostaw suba, to nie pominiesz kolejnych poradników, zostaw lajka, jeżeli poradnik Ci się spodobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę Ci, aby każdy rzut wolny teraz był przez Ciebie zamieniany na bramkę. Siema!